Cześć, Przemek, Przemo Przemek z tej strony i mój gość.
Łukasz Woźniak.
Witam Was w moim studio, na moim kanale z Twoją grą, Łukasz.
Witam.
Rozmawiamy o Tytanach. Poruszaliśmy już tematy mechaniki, poruszaliśmy już tematy inne związane z tym, jak ta gra wygląda, co tam w środku jest. A dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo, bardzo ważnej rzeczy, czyli o tym, ile. Ile, Łukasz, ta gra będzie kosztować?
O cenie.
Dokładnie, o cenach. I teraz um, ceny to jest y, też, myślę, szeroki temat, no bo możemy mówić o cenie detalicznej, możemy mówić o cenie pierwszego dnia kampanii, możemy mówić o cenie kolejnych, w kolejnych dniach kampanii, możemy mówić o cenach gry na Kickstarterze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc y, otwieram ten temat szeroko i oddaję Ci, Łukasz, głos.
Dobrze, więc warto przypomnieć, tak, zanim, zanim powiemy o cenach, to, że ta kampania będzie wyglądała troszeczkę inaczej niż kampania na przykład Valhalli, dlatego że robimy najpierw kampanię w Polsce Tytanów, później na Kickstarterze i później jeden wspólny druk dla wszystkich. Przy okazji Valhalli mieliśmy najpierw polską kampanię, tam ta zawartość bardzo spuchła, ponad dwukrotnie można powiedzieć, i oddzielną kampanię Kickstarterową później. I teraz chcemy zrobić tak, że będziemy mieli jedną kampanię polską, potem kampanię na Kickstarterze, wspólny druk, a więc wszystkie cele dodatkowe, dodatkowa zawartość, która się odblokuje w polskiej kampanii i Kickstarterowej, będzie dla wszystkich wspierających.
Mhm.
I wynika to z tego, że chcemy polskim wspierającym, którzy są dla nas ogromnym wsparciem merytorycznym, byli też ogromnym wsparciem przy okazji Valhalli, chcemy dać e, lepszą cenę, tak? I po drugie też chcemy znów, tak jak miało to miejsce w przypadku Valhalli, wysłuchać waszych pomysłów, które były naprawdę bardzo cenne, e, bardzo dużo dało to w grze Valhalla i mamy nadzieję, że tak samo będzie w tym miejscu. Więc ta przewidywana cena, bo pytałeś o cenę, sugerowana, sugerowana cena jest tylko przewidywana w tym momencie.
Tak.
Ona wynika, będzie wynikała ostatecznie z tego, co się ostatecznie będzie zawierało w tej takiej sklepowej wersji gry. I ona w tym momencie zakładamy, że będzie na poziomie trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Na Kickstarterze będzie cena obowiązywała taka najniższa, mniej więcej dziewięćdziesiąt dziewięć sto dolarów, czyli podobna do tej ceny. W Polsce gra będzie miała najlepszą cenę pierwszego dnia podczas kampanii i będzie wynosiła ta cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm. Ale czyli jeżeli dobrze rozumiem, ta niepewność, jak ta ostateczna cena detaliczna będzie wyglądała, wynika z tego, że zobaczymy, jak kampania pójdzie, ile rzeczy się odblokuje, co się odblokuje, mamy przygotowane cele i tak dalej.
Mhm. Mhm. No dokładnie, jakby wiemy, jaka jest cena pierwszego dnia i ona jest taką najniższą ceną, jaką możemy zaoferować i ta sugerowana cena detaliczna rzeczywiście będzie wynikała ze stretch goali, jakby podczas crowdfundingu, co nie jest żadnym zaskoczeniem, myślę, to gdy mamy więcej wsparć, więcej osób, które pomagają nam wydać tą grę, jakby stają się częścią tego projektu, możemy dać więcej elementów, dlatego że mamy tutaj pewne koszty stałe I mamy też pewne koszty jednostkowe, więc są rzeczy, które są kartonem czy plastikiem, tak? Ale są też pewne rzeczy stałe, takie jak formy do figurek, takie jak rzeźbienie tych figurek, takie jak ilustracje, czas, który był poświęcony na rozwój tej gry, czas, który jeszcze musimy poświęcić na rozwój, albo jednostkowe, czyli koszt jednego druku, logistyka. Także to wszystko wpływa na to.
Skala ma duże znaczenie.
Ma bardzo duże znaczenie. W przypadku każdej gry skala ma znaczenie. W przypadku tego typu gry, która jest duża, ma figurki, ta skala ma o wiele większe znaczenie.
I w przypadku crowdfundingu w ogóle skala ma ogromne znaczenie.
Dokładnie, dlatego już jest praca nad tym, żeby przygotować na przykład nowe modele, nowe inne figurki, nowe karty, poszerzyć wariant solo, który będzie w tym momencie jest takim wariantem, gdzie właśnie mogę sprawdzić swoje siły przeciwko drugiemu graczowi, przeciwko drugiej armii, ale też chcemy zainwestować i rozwinąć kampanię, która będzie nas prowadziła przez historyczne wydarzenia, czyli tutaj chcemy, żeby w tym pudełku ten wariant solo był taki naprawdę, naprawdę czymś fajnym, czymś dużym.
Mhm. Mhm. Kampanię, masz na myśli kampanię w wariancie solo.
Tak, dokładnie, czyli taki jakby historię, przez którą przechodzę, mhm. prawda? I jakby to, ile tych stretch goli tak zwanych y, się ufunduje i jakie one będą, tak? To też zależy od wsparć i od głosów naszych, y, naszych wspierających. Mam nadzieję, że tych stretch goli będzie naprawdę dużo. Przede wszystkim mam nadzieję, że one będą oprócz poprawiania wizualnie, komponentowo tej gry, to będą zwiększały regrywalność. Będą sprawiały, że ta gra już z bardzo regrywalnej, różnorodnej, zmiennej stanie się jeszcze bardziej.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, my wszyscy wspierający możemy sobie życzyć, żeby jak najwięcej celów się odblokowało w kampanii zarówno w polskiej na zagramw, jak i w Kickstarterze, żebyśmy mieli jak najbardziej obfitą grę, żeby jak najwięcej rzeczy w tej cenie się tam znalazło.
Mhm. Tak, tak jak mówiłem, to bardzo dobrze rozumiesz. To wynika z tego, że y, ponosimy pewne koszty, możemy osiągnąć pewien efekt skali. Y, no i warto też wspomnieć o tym, że te, ta dodatkowa zawartość, te cele, one, część z nich trafi później do sklepowej wersji gry, część z nich będzie ekskluzywna i ona będzie ekskluzywna dla kampanii obu, czyli jak będzie ekskluzywna e, dla polskiej zagramw.to, będzie tak samo ekskluzywna na Kickstarterze i na odwrót, czyli nie będzie dostępna nigdzie indziej, jako forma podziękowania dla naszych wspierających za to, że są z nami w tym projekcie. E, no i może część zawartości później pojawi się w sprzedaży, ale już nie jako element tego pudełka. Więc tak czy siak, zdecydowanie jakby im więcej wsparć mamy, im więcej osób będzie chciało tą grę mieć na półce, tym większą grę na półce będą ostatecznie posiadać.
Mam jeszcze pytanie, Łukasz, o produkcję gry, bo nie ukrywam, że od jakiegoś czasu siedzę, siedzę i, i kleję kości, wycinam żetony.
Mhm.
Czy ja będę musiał zrobić to wszystko sam?
Czy jednak ktoś tą grę wyprodukuje i na jakim to jest etapie?
E, tak, no oczywiście to, co tutaj widzimy, to też nie zawsze o tym mówimy, ale warto to podkreślić, że to jest prototyp, tak? Czyli e, mamy figurki w bardzo fajnej jakości, e, ale to nie są finalne, tak? Karty, planszetki, będą kości żłobione, będą grube żetony. E, będziemy to wszystko produkować w fabryce Longpack, e, która dla nas robiła drugi druk e, Valhalli. E, I jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości, jakości kart, jakości planszetek, kości, pudełek. I, to też jest ważne, pojawiło się w Valhalli jako w ramach stretch goli czy tam dodatków kilka figurek i też znamy ich jakość produkcji figurek, która też nam się naprawdę podoba, więc jakby to nam daje duży, duży, duży poziom zaufania do nich i ich obsługa tego dużego, naprawdę dużego, złożonego druku Valhalli.
Mhm.
No i też już z nimi rozmawiamy o wycenie tego, ale ostatecznie, ostatecznie będziemy mogli przystąpić do druku po zakończonej drugiej kampanii, kiedy będziemy wiedzieli już, ile tego jest i też jakie jeszcze rzeczy musimy do końca przygotować, nad jakimi plikami usiąść, żeby to właśnie ruszyło wszystko.
Ile sztuk? Mhm. Gra przypłynie, przyleci, czy co?
Przypłynie, wyprodukuje się, będzie produkowana w Chinach, pewnie wszystkie te komponenty tam już spakowane i do nas będą przetransportowane i wtedy będziemy też wysyłali do wspierających razem ze stretch golami, może z jakimiś jeszcze dodatkowymi rzeczami, które się pojawią.
Mhm. Dobrze, czyli wiemy już, jakie są ceny, wiemy, na jakim etapie jest produkcja gry, więc na sam koniec powiedz, Łukasz, dokładnie, za te trzy stówy, co ja będę miał w pudełku?
Mhm. Mhm. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, czterdzieści osiem figurek armii, są cztery armie.
Mhm.
Jeżeli się uda, to będziemy przygotowywali różne modele dla tych armii. Mamy czterech dużych tytanów, e, naprawdę bardzo duży detal tych figurek. Mamy bardzo dużą planszę e, i figurki, plansza, wszystkie komponenty sprawiają, że to wszystko jest w bardzo dużym pudle. Mamy cztery planszetki dla graczy, kosteczki, którymi zaznaczamy naszą siłę, żetony dla graczy, mamy indywidualne talie, mamy talię misji, mamy talię rozkazów, mamy żetony punktów, żetony twierdzy, żetony nieaktywnych regionów, mamy dwa zestawy żłobionych kości, które potrzebujemy do gry i karty wsparcia. I to jest tak naprawdę punkt wyjścia.
To jest wszystko, co w pierwszego dnia od razu znajduje się w grze na starcie.
Tak. Tak, to jest punkt wyjścia. Y, mamy też niewidoczny tutaj jeszcze y, wariant solo, ale jakby do tego są pomysły zarazem właśnie tego, żeby wizualnie, komponentowo, scenariuszowo i mechanicznie to jeszcze do, jakby dopakować.
Mhm.
Tak jak w przypadku Valhalli ta gra bardzo mocno spuchła dla wspierających.
No właśnie, tam chyba dwa razy bardziej spuchło.
Tak, to znaczy było rzeczywiście, jak ktoś wspierał Valhallę, to oprócz tej podstawowej gry to dostał kilka dużych dodatków i kilka małych dodatków w grze.
Tu jest szansa, żeby to też się podwoiło aż.
To znaczy ciężko jest to oceniać, bo mamy różne komponenty. Jeśli chodzi o rozgrywkę, jeśli chodzi o róż-, różnorodność gry, to jest szansa, żeby spokojnie się to podwoiło.
Mhm.
E, jakby w ramach tej samej ceny wsparcia jest szansa, że po prostu wspierający dostaną grę, która będzie jeszcze częściej mogła trafiać na stół w zupełnie nowym układzie, z zupełnie nowymi kartami i tak dalej. A tak naprawdę poświęcamy ostatnie półtorej roku i jeszcze przed nami kilka miesięcy, żeby skupić się na różnorodności, na mechanice, na, na tym, żeby ta gra trafiała na stoły.
Dobrze, Łukasz, to na koniec powiedz, jakie jeszcze materiały nas czekają? Co jest przed nami?
E, tak, pojawił się już e, gameplay trzyosobowy na kanale Łukiego e, z Piotrkiem w Grania w Chmurach i z Sebastianem e, z, z Nadplanszy. E, pojawi się też gameplay dwuosobowy, pojedynek mój z Game Trollem w najbliższą niedzielę. W ogóle już możecie się niedługo spodziewać recenzji, które się będą pojawiały, bo gry do recenzentów już jakiś czas temu trafiły, zbierają pozytywne opinie, ale to już im zostawiam, żeby o tym mówili. Na Zagram w to jeszcze będzie trailer taki klimatyczny, wprowadzający nas w grę i też ostatni film, który pojawi się dzień przed startem kampanii. Opowiemy o troszeczkę wtedy o klimacie, opowiemy o wariancie solo, o którym już teraz mówiłem, ale też opowiemy o tym, co nas czeka pierwszego dnia, bo pierwszego dnia też będzie można oprócz wsparcia gry, wsparcia tego projektu, wygrać jeszcze coś od nas, ale też będą nagrody od jakichś naszych partnerów, którzy zgłosili się do nas, bo chcą wesprzeć tą kampanię.
No właśnie, czyli zachęcamy do pierwszego dnia raz przez niższą cenę, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale po drugie przez konkursy, które mamy przygotowane klasycznie. Będzie live?
Będzie live i ten live najprawdopodobniej będzie na YouTubie u Łukiego, więc też możecie się spodziewać tam okazji, żeby coś pytać, z nami rozmawiać.
Tak.
No i oczywiście warto wspierać ten projekt ze względu na cenę, ale też ze względu na tą dodatkową zawartość, którą dzięki Wam będziemy w stanie odblokowywać.
Dokładnie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące klimatu gry, który, o którym będziemy mówić w tym filmiku właśnie dzień przed kampanią, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Moimi ustami one wybrzmią wtedy i, i Łukasz na nie odpowie. No i tyle. Przypominamy, dziewiętnastego września, godzina dziesiąta, zagram w kropka to, bądźcie z nami. A ja dziękuję za uwagę, dziękuję Tobie, Łukasz, i do zobaczenia. Cześć.
Hej!